Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Suchy i dzisiaj kontynuujemy najlepszą z najlepszych aren, gdzie nasz przeciwnik ma dwie martwe sklepy, jedną martwą Cirię i erupcję mocy. Problemem w tej talii są właśnie ten stary grot, jest 12 punktów. I że to, że jest bardzo dużo srebrnych kart, bardzo mało brązowych. Jakbym miał takie ratio
Dla zdrajców jest tylko jedna kara.
na zwykłej arenie, to bym się bardzo cieszył.
Moi ludzie wiedzą, co to poświęcenie.
Okay, gramy z kimś na szóstym poziomie. Próba traf, szczerze powiedziawszy, nie jest zła. Prędzej czy później raczej uda nam się coś wbić do 10, do 11 punktów. Gryf jest ok. Pętolica jest martwa. Ostatnie życzenie też jest w porządku. He, to jest maszyna. Więc Drakar odrzucamy. <laughs> Dwóch awalachów. I w Rygefem będziemy w stanie ją zagrać. I co jest najgorsze? Ostatni Eskel. Trzeba było go zostawić. Morwa nie jest taki zły. Jesteśmy w stanie zobaczyć, co nasz przeciwnik ma w ręku, więc tragedii nie ma.
Nie zostawiaj mnie tutaj!
Jeżeli nas pasuje w drugiej rundzie, to wyrzucamy Regisa po prostu. Chyba że dobierzemy Trolica. Czy zobaczymy, co dobierzemy. Z 4 punkty. Sihil na długą rundę jest, szczerze powiedziawszy, całkiem niezły. To jest 4 punkty, to jest 1 punkt, więc wyrzucamy Regisa. Wrzuciliśmy jeden punkt, dostaliśmy jeden punkt. Świetnie. Okej, a wygląda na to, że nasz przeciwnik chyba będzie chciał grać. Więc my zagramy od razu nasze duże tempo. Ale nie, nie chcę grać. To gramy elfiego najemnika.
Wkrótce nadejdzie burza, lecz póki co korzystajmy z pogody.
No dobrze. Mamy całkiem niezłe karty. Nie wiem, czy coś nam uda się wzmocnić do 10, szczerze powiedziawszy. Jednakże jeżeli nie, to próbą traf w razie co będziemy w stanie zabić jakąś dziesiątkę. Vernon też nie jest zły. Okay, to zagrywamy nasze duże tempo.
Wszyscy zapłacicie.
12 punktów to jest. To jest coś, to już coś. To nie jest neutralna karta, panie. Dobra, zobaczmy, jakie karty sobie dobrał.
Zabij? No ale jak to? Przelewem krwi.
Okej, żadnej złotej, ale ma Fringe Gillette, na to trzeba uważać. Pawettę. Eliasa 12-punktowego. Aha, pewnie ostatnio z Eliasa pojawiło się to wzmocnienie.
Kamienie najlepszym przyjacielem trolicy.
Okej. To to się wydarzyło. My czekamy, aż zagra jakąś siódemkę, żeby zagrać Vernona. Póki co ona się z tym nie pali. Więc chyba zagrywamy na najgorszą kartę, czyli Syrenę.
Chyba nie chcesz nas skrzywdzić.
Ale mamy 20 punktów przewagi. To już jest całkiem, całkiem sporo.
Starczy wygłupów.
Z Fringillą zawsze problem. Zmień siłę jednostki po prawej na siłę z lewej. Ok, czyli po lewej chcemy stawiać mocniejsze rzeczy. Pa.
Zepsucie toczy to miasto.
Cały czas trzymamy takie 20 punktów przewagi, rozsądne.
Novigrad potrzebuje odnowy.
Ok, zagrał siódemkę, czy poprzednio już zagrał siódemkę, jesteśmy w stanie zagrać Vernona za największe tempo.
Najważniejsza jest sprawa temerska.
Bo ile? 10, 13 punktów. No to nie ma się czego wstydzić.
Novigrad potrzebuje odnowy.
Chyba zagramy Derana. Znaczy nie, poczekamy, będzie combo Deran, Sihil, próba traf. Mi się gdzieś wydaje. Problemem jest tych dwóch awalachów. Gdyby nie, to bym czuł się całkiem bezpiecznie. To jest pewne 2 punkty, a to może być 0, ale zobaczymy. Okej, jest drugi wrygew. Okej.
Nie zasługujecie na moją litość.
Czyli zaryzykowaliśmy, ale dostaliśmy 14 punktów.
W miłości jest jak na wojnie.
Zagramy chyba Brygadę Impera.
Eric Lawyer.
Żadnych nielojalnych jednostek nie będziemy mieli, no ale jest 6 punktów. To już jest całkiem, całkiem. Niestety żadna z tych jednostek nie ma życzenia śmierci. Zemsty znaczy, więc nasz gryf jest taki tylko 9-punktowy. Ale to też nie jest źle. Też nie jest tragicznie. Szczerze powiedziawszy, nie chcę grać tych awalachów. To jest ciekawe, czy jest lepiej odrzucić Awalacha, czy zagrać go i zaryzykować, że dobierzemy jakieś świetne karty. Chyba jednego sobie pozwolę odrzucić. Zobaczymy. Te jego karty są naprawdę bardzo marne, więc dużo zależy od tych dwóch kart.
Dobro magii jest dobrem najwyższym.
No, czyli od razu nie grałem te karty, świetnie. Okej, ale jesteśmy na dosyć dużym prowadzeniu, więc sobie pozwolę jednego Awalacha odrzucić. A, przy ręcznym odrzucaniu drakar bojowy nie działa. No, ciekawe. Warto zapamiętać. Plan jest taki, że zagramy teraz Derana. Derana. Następnie Sihila. Na końcu próbę traf. Jeżeli będziemy musieli, to zagramy Awalacha, jeżeli nie będziemy musieli, to nie będziemy go grali.
My nie siejemy!
Raz, dwa, trzy, cztery są nieparzyste, a dwie są parzyste, czyli atakujemy wszystko, co jest nieparzyste.
A, tylko nasz teraz wzmocni się do 10, nie do 11. <laughs> Czyli po prostu próbę traf użyjemy jako kontrolę. Zabijemy jakąś dziesiątkę. Chociaż mamy jakiegoś Wiedźmina. Wiedźmina żadnego nie mamy absolutnie. Więc po prostu zabijemy jego przemytnika. Okej, raczej nie będziemy grali Avallac'ha. Nie ma takiej potrzeby.
Północ się ukorzy. Takie jest jej przeznaczenie.
Ja nie mogę!
Okej, on musi teraz zabrać jakąś kartę i zagrać ją jeszcze raz, jednakże to jest, wiemy, że to jest tylko 7 punktów, więc nie ma żadnego sensu, żeby zagrywać Avallac'ha i ryzykować, że dobierzemy mu jakieś dobre karty, a sami zagramy jakieś słabe.
To ci się udało, winszuję. Niewiele już zostało z tego świata.
Avallac'h jest bardzo ryzykowny na arenie. Znaczy szczególnie na tej arenie. Okej, udało się wygrać. Lecimy jeszcze do jednego pojedynku.
Północ się ukorzy. Takie jest jej przeznaczenie.
Ha! Jak bieda, to do krasnoluda.
Brouver, to bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe. Okej, Ciri oczywiście nie chcemy, bo to jest tylko jeden punkt. Tarczowniczka to są tylko 3 punkty, a wiedzące są tylko 2 punkty, więc te karty wyrzucamy. Bardzo możliwe, że Iris to jest tylko minus 3 punkty. Nie mam absolutnie zielonego pojęcia, czy mamy jakąś kartę, która jest w stanie zabić. Nie mamy żadnej w ręku. Więc całkiem możliwe, że Iris trzeba będzie wyrzucić.
Novigrad potrzebuje odnowy.
Okej, on z jakiegoś powodu postanowił, że będzie grał rundę pierwszą. Które jednostki są przeklęte? Poza czarodziejem nic nie jest przeklęte, więc okej. Znaczy poza Iris. Nie wiem już, o czym mówię. Jedyne 8 punktów, jakie mamy, to jest przeklęty rycerz. Że on grał, więc raczej nie będzie pasować. Więc raczej nie ma powodu, żebyśmy grali jakoś specjalnie dużo.
Chodź do wujka.
Jak on gra, to on chce wygrać pierwszą rundę.
Czy ktoś powiedział sklep?
No dobrze, no to mamy martwego sklepa za sobą. Teraz możemy zagrać coś wręcz słabszego, wyjść na prowadzenie.
Zepchnąć małpoludy do morza!
No też może być 0 punktów. Aż my mieliśmy kilka kart specjalnych. Więc możemy sobie zaryzykować, żeby ją zagrać. Lepiej teraz niż później.
To mu trochę ogranicza. Plus teraz Paweta nie jest całkiem zła. Chyba lepszy nie będziemy mieli. Jeżeli nie zagra nic słabszego, to rzucamy teraz Pawettę. Nam to tasuje tylko jedynkę, ale jemu aż szóstkę. Tak, to jest czas na Pawettę.
Przestańcie! Proszę!
To nie było aż takie złe. Największy tylko problem jest, czy mamy jakieś karty, które zadają obrażenia.
Udzielę im lekcji, której nie zapomną.
Jakbym wiedział, że mam jakąkolwiek kartę, która zadaje obrażenie pod Bruwerem, to bym ją zagrał. Żadnych resetów nie miał, żadnych resetów mu nie dawałem, więc to nie ma żadnego ryzyka z tym. Chyba że zagramy Iris i będziemy czekać aż... Nie. Iris musimy wymienić, ona jest zbyt ryzykowna. Jeszcze powiedziawszy, cała reszta naszych kart jest zupełnie do niczego.
Dosyć gadania, bierzemy się do roboty.
To też jest przeklęte, jednakże raczej byśmy nie chcieli grać rycerza w tego. Tylko nie wiem, czy ja mogę odrzucić zdolność rycerza. Chyba nie. Come on, na pewno sobie jakąś kartę specjalną. Kilka ci ich dałem, nie po to, żebyś ich nie miał. Okej, czyli jednak oddaję nam rundę za darmo. Najłatwiejszy sposób, jaki możemy wygrać, potrzebujemy 2 punkty, więc rzucamy 3 punkty.
Mam piach w butach.
Czyli pewnie miał karty specjalne i to po prostu była presja na nim, żeby je nie zagrać. Więc mimo wszystko opłacało się zagrać.
Nie wyjdą stąd żywi.
To Moren. Ok, to jest 2 punkty, to jest 5 punktów, to jest minus 3 punkty. <laughs> Więc wyrzucimy Iris. My pasujemy to. Mamy bardzo marne karty. Jednakże liczymy na to, że nasz przeciwnik też ma marne karty. A możemy na to liczyć.
Nasz klient, nasz pan.
Jednakże co wyrzucimy? Możemy zaryzykować i wyrzucić wiedzącego. Albo nie ryzykować i wyrzucić Regisa. Jeżeli on będzie miał jakiekolwiek wzmocnienia, chociaż nie powinien mieć. Ja mu w talii nie dawałem żadnych wzmocnień. Więc to musi pójść Regis chyba. O wow. O wow. O wow.
Musimy zagrać krąg przywołania, tylko on zagra jakąś przeklętą jednostkę. Nie wiem, czy on miał jakieś przeklęte jednostki.
Wchodź do wujka.
Wydaje mi się, że mógł nie mieć. Wydaje mi się, że mógł nie mieć. Jak to jest 8 punktów, to jest chyba nasza najmocniejsza karta. Krąg przywołań to jest 10 punktów. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy będziemy mieli mocniejszy. A nie, bo najpierw ja zagrywałem. A. Rozsądnie, nie? Rozsądnie. Ciekawe, czy przez to przegramy.
Północ się ukorzy. Takie jest jej przeznaczenie.
Szkoda, że na arenie nie ma tych nowych ramek. Okej, to już chyba przegraliśmy. Czy w ogóle mamy tyle punktów? Mogę nic nie stworzyć, nie?
Witaj, wybrańcze.
Ja muszę coś stworzyć. A będzie w stanie wskrzesić Kedan Wymiartowe, jednakże my już to i tak przegraliśmy chyba, więc to nie ma żadnego znaczenia. No, my nawet tylu punktów nie jesteśmy w stanie wrzucić chyba. Mamy absolutnie żadnej karty specjalnej. Absolutnie.
Wipalu!
Okej, my już nawet tyle punktów nie mamy, więc możemy <laughs> sposować. Nie wiem, co sądzić o tej arenie, szczerze powiedziawszy. Piszcie w komentarzach, jeżeli wam się podoba, jeżeli byście chcieli zobaczyć, to z chęcią pogram właśnie tylko po to, żeby się pośmiać przy budowaniu talii może, albo zobaczyć, jakie słabe karty ja wyciągam. Tymczasem dziękuję, że byliście ze mną i jak zwykle widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa.